Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Parlament Europejski w centrum skandalu korupcyjnego. Przedstawiciele Kataru mieli przekupywać wysokich rangą posłów i ich otoczenie. Dotychczas aresztowano sześć osób, biura i mieszkania w Brukseli i Strasburgu przeszukiwane są przez policję. Opublikowano również zdjęcia walizek z pieniędzmi znalezionych przez policję. Wśród zatrzymanych wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego i jej partner oraz doradca parlamentu. Czy ten skandal to tylko kilka czarnych charakterów, które należy przykładnie ukarać, czy może dowód na systemowy problem z korupcją w europejskich instytucjach? O tym w raporcie na dziś czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Raport na dziś to środowa odmiana raportu o stanie świata, programu finansowanego przez słuchaczy, istniejącego dzięki Państwu. Z serca dziękuję za wszystkie wpłaty, a jeśli ktoś z Państwa chciałby dołączyć do grona naszych patronów, zapraszam na mój profil w serwisie patronite kropka p l, za jego pośrednictwem najłatwiej nas wesprzeć. Adrian Bąk jest dziś wydawcą, Chris Wawrzak realizuje program. Jesteśmy jak zwykle w studio Efektura w Warszawie. Moim gościem jest dziś doktor habilitowana Karolina Borońska-Hryniewiecka z Uniwersytetu Wrocławskiego, także ekspertka Team Europe. Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Zacznijmy od faktów. Wiemy, że policja przeszukała biura, mieszkania urzędników, lobbystów, posłów. Sześć osób zatrzymano. Do dziś, czyli do środy po południu, czworo przebywa w areszcie, w tym wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, socjalistka Eva Kaili. Podkreślam jej przynależność, bo zdaje się, że to właśnie osoby z jej klubu socjalistów i demokratów są w centrum tego skandalu. O co w nim chodzi, jakby pani to określiła?
No właśnie, to jest pytanie, które rodzi wiele odpowiedzi, bo tak jak pan redaktor zdążył zauważyć, ten skandal, który ja bym nazwała spektakularnym przede wszystkim i z pewnością takim, który wywołuje uzasadnione oburzenie, to jest skandal dotyczący jednostek, ale to jest też skandal obnażający pewne słabości systemowe właśnie w, w, w regulacjach lobbingu, w kodach etycznych, które nie działają tak jak powinny, a także w pewnych zaniedbaniach instytucji europejskich w tym, w tej kwestii.
A na poziomie czysto faktycznym chodziło o to, że po prostu Katarczycy próbowali przekupić posłów i lobbystów z parlamentu?
My tak naprawdę niewiele wiemy. Wiemy oczywiście o tych wszystkich zarzutach i poszlakach z doniesień medialnych. I teraz możemy, i oczywiście z tego, co prokuratura do tej pory, belgijska prokuratura ujawniła. No i zdaniem tej prokuratury y, mamy do czynienia z sytuacją, w której osoby zajmujące polityczne stanowiska, ale nie tylko polityczne, bo to nie są tylko i wyłącznie europosłowie, lub strategiczne stanowiska, czyli tak jak pan zauważył, doradcy, asystenci parlamentarni, ale też byli członkowie Parlamentu Europejskiego, otrzymywały po prostu duże kwoty pieniędzy czy, czy prezentów od podmiotów zewnętrznych. Tutaj chodzi o państwa trzecie, państwa Zatoki e, <laughs> Perskiej, czyli w tym przypadku to jest Katar, już wiadomo, że to jest Katar, natomiast wyłania się nam tutaj jeszcze inne państwo, Maroko. I w zamian za co miały być te, te mm, korzyści majątkowe przy, przyznawane? No w zamian za wpływanie na decyzję parlamentu. Tak naprawdę, jeżeli użyjemy tutaj słowa lobbying, będzie to być może mylące, bo od razu się będzie nam to kojarzyło, o lobbying to jakieś przestępstwo. No, lobbying, czyli rzecznictwo interesów e, przez różne podmioty, które ma służyć wpływaniu na politykę czy państwa, czy politykę właśnie instytucji europejskich, um, politykę podmiotów ustawodawczych, jest jak najbardziej legalną działalnością, powinno być uregulowane prawnie. Natomiast jeżeli mówimy o tym, że w zamian za takie wpływanie poprzez różnego rodzaju działania, o czym możemy powiedzieć, dostaje się pieniądze, no to to już nie jest lobbying, to jest po prostu korupcja.
Tutaj mowa jest o tak zwanym zarzucaniu haczyka, prawda? To znaczy ci Katarczycy, czy Marokańczycy, czy wszyscy inni, kilka innych krajów również się w tym kontekście pojawia, ale chodzi o to, że w zasadzie na początku przedstawiciel takiego kraju sprawdza, czy dany poseł, czy dany lobbysta, czy dany urzędnik jakoś związany z parlamentem, czy z inną instytucją, byłby skłonny zrobić coś w zamian za pieniądze. Jak rozumiem, to się tak odbywa. Dopiero potem pojawiają się te walizki pieniędzy, czy to wszystko, co sfotografowała belgijska policja i nam udostępniła.
Dokładnie, dobrze pan to opisał. Prawda wygląda w ten sposób, że działalność lobbingowa jest jak najbardziej w Brukseli i we wszystkich innych miastach, państwach świata dopuszczalna, natomiast w momencie, kiedy robimy to poza oficjalnymi regulacjami, nazywamy to po prostu korupcją. I ta korupcja nie polega oczywiście na tym, że się przychodzi do kogoś i wystawia pieniądze na stół, ale najpierw mm, po prostu rozmawia się, zaprasza się takie osoby na spotkania, Po, po, pokazuje się też um, bardzo istotne powody do tego, aby dany podmiot wspierać. No, jeśli chodzi o Katar, no to wiemy oczywiście, że dla niego bardzo ważne w kontekście tych obecnych um, Mistrzostw Świata w piłce nożnej było utrzymanie dobrej reputacji, poprawa tej reputacji międzynarodowej. Wiemy też, że oprócz mistrzostw są inne kwestie, które między Katarem a Unią Europejską wydają się być istotne z punktu widzenia rzecznictwa interesów, czyli na przykład Katar pracuje nad zawarciem umów z krajami Unii na swój gaz ziemny. Katar ostatnio też negocjował z Unią Europejską umowę lotniczą na otwarcie nieba dla katarskich linii lotniczych.
I ta umowa, zdaje się, została zawarta na bardzo korzystnych dla Kataru warunkach.
No, z tego, głównie z tego względu, że Katar jest małym rynkiem, e, prawda, jeśli chodzi o populację, a Unia ma czterysta pięćdziesiąt milionów e, osób, które mogą do tego małego Kataru po prostu teraz latać na e, uprzywilejowanych warunkach, e, to znaczy oczywiście uprzywilejowanych dla linii lotniczych katarskich, dlatego e, czy to jest do, do końca sytuacja, e, że oboje jesteśmy wygrani, czyli i my, i państwo Zatoki, czyli my jako Unia, czy nie? I temu się właśnie za chwilę będą przyglądać konkretne komisje, bo ta umowa, mimo że została podpisana, ona jeszcze nie jest chyba ratyfikowana, o ile się nie mylę, i zostanie po prostu ponownie przeanalizowana, czy tam nie doszło do nadużyć. No ale mamy też inną kwestię, na przykład taką, że w parlamencie obecnie jest procedowana propozycja, aby Katarczycy mogli podróżować do Unii bez wiz, czyli o ruchu bezwizowym. No i w tym kontekście tutaj właśnie działalność pani wiceprzewodniczącej już byłej Kaili stała się no, wątpliwa, ponieważ ona, ona była przez ostatnie miesiące dosyć głośną orędowniczką takiej pozytywnej transformacji w Katarze. Mówiła o tym też na plenarnej sesji parlamentu w listopadzie, że Katar jest przykładem, w zasadzie liderem w dziedzinie praw pracowniczych. Ta transformacja następuje szybko, powinny się też inne państwa od niego uczyć, więc to też wywołało oburzenie wielu zewnętrznych obserwatorów, no, w kontekście takich faktycznych okoliczności i doniesień z Kataru o tym, jak traktowani są w sposób, w sposób wręcz niewolniczy, jak byli traktowani i narażani na jakiego rodzaju nadużycia pracownicy, którzy przygotowywali te Mistrzostwa Świata.
I problem w tym, że to nie tylko y, pani wiceprzewodnicząca o tym mówi. Wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej y, Margaritis Schinas w trakcie otwarcia y, Mistrzostw Świata w Katarze także chwalił postępy w prawie pracowniczym tego kraju i przy okazji takich skandali media zawsze wracają do wszystkich przejawów sympatii dla tego kraju, prawda?
No właśnie, bo tutaj musimy zachować pewnego rodzaju równowagę. Nie, nie wszystko, co się mówi um, lub co się robi, jest oczywiście z gruntu złe i podszyte wielką łapówką. Natomiast w przypadku akurat, przynajmniej nie wiemy, chociaż akurat wiceprzewodniczący Schinas no, w, w obliczu tego skandalu zabrał głos chyba wczoraj i jakby jasno się tutaj odżegnał od wszelkich wpływów um, nielegalnych z strony Kataru, ale też znajduje się w kręgu zainteresowania na pewno służb.
Przynajmniej nie wiemy, czy tak jest.
Natomiast jeśli chodzi o samą panią Kaili, no to zadajemy sobie pytanie, za co mogła dostawać aż tak ogromne korzyści majątkowe, bo my tutaj mówimy już dzisiaj o ponad półtora miliona euro, które zostało, oczywiście to nie tylko dla niej, ale wszystkie te naloty policyjne przez ostatni weekend, aż w zasadzie do dzisiejszego dnia, razem uzbierały taką pokaźną sumę, że aż trudno uwierzyć, dlatego ja to nazywam spektakularnym skandalem, aż trudno uwierzyć, że no można dopuścić do tego, <laughs> aby takie ilości pieniędzy po prostu przetrzymywać, czy w swoim pokoju hotelowym, czy w swoim mieszkaniu, prawda? To, to tak nawet jeśli o tym pomyślimy tak realnie, ciężko nam sobie to wyobrazić, no ale tak się stało.
Policja jest w miarę oszczędna w ujawnianiu faktów, co jest zrozumiałe, to śledztwo jest prowadzone i prawdopodobnie to nie jest koniec, prawda? Te obławy pewnie będą trwały w dalszym ciągu.
No mamy na przykład dzisiaj trop, co, który mnie zaciekawił. Trop zaprowadza nas do Polski, ponieważ okazuje się, że jedna z aresztowanych osób, czyli Pier Panzeri, Paolo Panzeri, były mm, eurodeputowany Włoch, były socjalista, znaczy socjalista z partii socjalisty, socjalistów i demokratów, który obecnie sprawował funkcję prezesa organizacji pozarządowej, która o ironio nazywa się Fight Impunity, czyli walcz z bezkarnością, ym, otrzymywał korzyści majątkowe, zarówno on, jak i jego rodzina, uwaga, od ambasadora Maroka, od ambasadora Maroka w Polsce.
Mhm. Ciekawe.
Więc prawdopodobnie do Warszawy również zawitają służby, aby zbadać ten wątek. Ym, więc mamy tutaj szeroko zakrojoną sytuację korupcyjną.
I Katar nie jest jedynym państwem, które próbuje przekupywać urzędników, zakładając, że rzeczywiście to miało miejsce. Przekupywać urzędników unijnych w zamian za wpływy. Co my wiemy o takich przypadkach? Bo przy tej okazji mówi się o Rosji przede wszystkim, prawda? To jest podobno kraj, który najbardziej jest obecny na tym rynku przekupniczym, że tak powiem, ale pojawiają się nazwy takich krajów jak Gruzja czy Azerbejdżan na przykład.
Ja akurat nie mam wiedzy dotyczącej korupcji państw trzecich w Parlamencie Europejskim, jeśli chodzi o jakieś statystyki, o jakieś wyk- o wykrywalność. Natomiast mogę panu powiedzieć, że niepokojące jest to, iż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku taka specjalna komisja, komisja do zwalczania ingerencji zagranicznych w procesy demokratyczne w, w Unii Europejskiej, to jest komisja parlamentarna właśnie, która się zajmuje monitorowaniem planowanego prawodawstwa Unii albo tego, co obowiązuje pod kątem różnych luk, które mogłyby być właśnie wykorzystywane przez państwa trzecie. Członkowie tej komisji zgłaszali ówczesnemu przewodniczącemu Parlamentu Europejskiego, już świętej pamięci Dawidowi Sassoliemu, że istnieje problem, duży problem narastający w, w odniesieniu do właśnie skali zagranicznych ingerencji. Tam się pojawiła też pojawiała również Rosja i Chiny. I to, to, to miało pokazać, że ta ingerencja naraża Parlament Europejski i jego integralność, z os- łącznie z osobami zatrudnionymi w parlamencie na kontrakty i jednocześnie może wyrządzić dużą szkodę no, systemowi demokratycznemu, na którym opiera się Unia, tak? Bo Unia, jak jest zapisane w traktacie, jest y, oparta na demokracji przedstawicielskiej. Parlament Europejski jest instytucją przedstawicielską. Parlamentarzyści reprezentują, mają mandat, który reprezentuje obywateli, ich interesy, a nie własne, prawda? No i nawet powstał specjalny raport na ten temat z konkretnymi rekomendacjami, w jaki sposób można było zmniejszyć takie nadużycia, taką infiltrację i wskazywano tutaj bardzo jasne wyjścia, czyli przede wszystkim zmiana, no zaraz może też o tym powiem, zasad rejestru lobbystów, proces przyznawania akredytacji też dyplomatom zagranicznym, ale też wskazywano na przykład, że wiele państw trzecich regularnie finansuje podróże zagraniczne europarlamentarzystów. Uwaga, podróże, które nie są jakby zgłaszane, tak? Nie są potem raportowane, nie wiadomo, co się podczas nich tak naprawdę działo. To niby jest, znaczy niby, w tak zwanym Code of Conduct, czyli w kodeksie postępowania parlamentarzystów jest zapisane, że powinni um, takie um, kontakty, które są związane z ich pracą w parlamencie, raportować. Ale okazuje się, że tak się nie, nie działo, prawda? Więc można powiedzieć, że parlament sam sobie jest jakby trochę winien i to jest duża skaza na jego e, reputacji, ale wracając jeszcze do tych systemowych zaniedbań, tu nie chodzi tylko o etykę parlamentarzystów. Tu chodzi też o to, że istnieje tak zwany w Unii Europejskiej, co jest dobre, akurat pozytywne, istnieje tak zwany rejestr przejrzystości. W niewielu państwach na świecie taki istnieje. To jest rejestr, w którym lobbyści, czyli grupy interesu, które chcą uprawiać rzecznictwo na rzecz swoich interesów, w instytucjach muszą się zarejestrować. Jak się rejestrują, to jednocześnie zgłaszają swój profil, swoją strukturę, kogo, kogo reprezentują i jakie są ich cele. I dopiero wtedy mogą utrzymać przepustkę do instytucji europejskich. I tak naprawdę od tej drugiej strony, czyli od strony tych lobbowanych, czyli komisarzy, parlamentarzystów, pracowników instytucji, jest takie, jest taka umowa dżentelmeńska, takie jakby przyrzeczenie, ale też dobrowolne, że będziemy się spotykać tylko z tymi zarejestrowanymi, którzy pokażą nam plakietkę, ok, jesteście w rejestrze, z wami możemy rozmawiać. Okazuje się, że niestety y, parlamentarzyści nie do końca jakby realizowali tę, ten, ten kodeks, ponieważ spotykali się również z takimi, spotykają się nadal, którzy nie są zarejestrowani w rejestrze. Pozwalają sobie na tym, tym samym na no, taką nadużycie swojej własnej reputacji.
Do nadużyć za chwilę przejdziemy i do hipokryzji, natomiast ja chciałem wrócić do dziewięćdziesiątego ósmego roku, do tego skandalu, który zmiótł komisję Jacques'a Santera.
który został ujawniony przez sygnalistę, zresztą w konsekwencji zawieszonego, źle potraktowanego przez komisję. Pani wspomniała o uregulowaniach prawnych. Czy te przepisy unijne od dziewięćdziesiątego ósmego roku zmieniły się na tyle, że taki skandal jak wtedy nie byłby możliwy? Czy może przypadek obecny, ten, o którym rozmawiamy, pokazuje, że wcale tak nie jest?
No to w takim razie z dziewięćdziesiątego ósmego roku możemy przejść płynnie do dwa tysiące jedenastego, który w zasadzie był takim ostatnim bardzo głośnym skandalem lobbyingowym w Unii Europejskiej. I to był skandal w parlamencie, niestety, który nazywał się hucznie Pieniądze za poprawki. I on polegał na tym, co było bardzo ciekawe, jednocześnie przebiegłe, że dziennikarze Sunday Times, gazety brytyjskiej, pod przykrywką <laughs> udawali lobbystów i składali wielu parlamentarzystom oferty pieniężne, czyli oferty przekupstwa, łapówek. I proszę sobie wyobrazić, że czternastu europosłów zgodziło się na taki układ i kilku z nich zostało aresztowanych w konsekwencji. Więc my mamy tutaj zimny prysznic i potem zaostrzono Potem zaostrzono właśnie kodeks postępowania, zgłaszanie korzyści typu prezentów, zgłaszanie informacji o tym, gdzie jeszcze pracują, czy się udzielają zawodowo w sposób na przykład edukacyjny, treningowy, taki, trzeba powiedzieć, około parlamentarny i czy dostają za to korzyści i tak dalej. To wszystko jakby zostało gdzieś tam ulepszone, poprawione, takie wymogi, ale jak widać, istnieją inne luki i inne dziury, które zostały wykorzystane akurat przy tym skandalu. Ja osobiście bardzo się dziwię skali, można powiedzieć, pazerności co po niektórych jednostek, które są zaangażowane w tą, w tą, bo to nie są ludzie, którzy narzekają na, na swoją sytuację materialną, tak? Tego nie możemy powiedzieć, więc to jest...
Posłowie europejscy, posłowie do Parlamentu Europejskiego nie biedują, wiemy o tym, tak.
Nie biedują, oczywiście, że tak, więc tym bardziej um, narażanie wizerunku własnej instytucji, instytucji, która, jeszcze bardzo warto tutaj podkreślić, e, jest jednym z naj, no, najgłośniejszych orędowników e, rządów prawa w Unii Europejskiej, bo to przecież Parlament Europejski przez ostatni rok naciskał na Komisję Europejską, na Radę Unii Europejskiej, aby nie zbaczała z drogi kontroli monitorowania rządów prawa, aby wszczęła sankcje wobec państw takich jak Polska czy Węgry. I to też dlatego komisja być może w sposób dosyć taki rewolucyjny nawet zachowała się ostatnio, bo pod naciskiem Rady Unii Europejskiej nie zmieniła swojej oceny zmian dokonanych przez Węgry i poddała pod głosowanie wniosek o tym, aby zawiesić fundusze dla Węgier i to zostało przegłosowane w Radzie Unii. To jest wielki sukces rządów prawa i nagle mamy taki cios.
No i właśnie, to nas prowadzi do spektakularności tego skandalu i to z różnych powodów. Pani wspomniała o tym, że on wybucha w chwili, kiedy w Katarze rozgrywany jest mundial, kończy się mundial. Wiemy, jak kontrowersje towarzyszyły przyznaniu tego mundialu Katarowi. Do tej pory są ludzie, którzy bojkotują, nie oglądają tych imprez, są politycy, którzy trzymają się z dala od tego kraju, ale być może to, co ważniejsze, to jest bliżej domu, prawda? Ważą się losy pieniędzy dla Węgier. Być może Węgry nie dostaną po prostu pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, tego pokowidowego. Takie kraje jak Węgry czy Polska mogą zasadnie akurat w tym wypadku ironizować. Popatrzcie na siebie, u nas jest korupcja, oskarżacie nas o korupcję. Jaką korupcję? U was łamią prawa. Pani Marine Le Pen mówi, ma, macie do nas pretensje, że my tam kiedyś zabraliśmy zgodnie z prawem pożyczki od rosyjskiego banku, wybierzecie łapówki od Katarczyków. Kogo wy chcecie pouczać?
Bardzo smutne i oczywiście, że takie rewelacje są pięknym prezentem dla, zarówno dla eurosceptyków, jak i dla, dla skrajnej prawicy, jak i dla generalnie do wszystkich osób, które życzą Unii Europejskiej źle. I co jest dla mnie osobiście też, też przykre, no ale przykre, ale prawdziwe, to się tak mówi, że ten obecny skandal z pewnością wpłynie na postrzeganie Unii, bo uwaga, niespodzianka, krajowe media w państwach członkowskich w bardzo dużej mierze zajmują się tym skandalem na co dzień, raportują to i we Francji, w Belgii, w Polsce i, i w Niemczech widać, jak się włączy radia, telewizję, media społecznościowe. I ja nie przypominam sobie, żeby ostatnio media poświęcały tyle uwagi Parlamentowi Europejskiemu, nad czym jeszcze raz mówię, ubolewam, bo nie szczędzono czasu antenowego na relacjonowanie na przykład tydzień temu, dwa tygodnie temu konferencji w sprawie przyszłości Europy, czyli podsumowania całego tego bardzo wartościowego procesu konsultacji z obywatelami, wyników tej, tych konsultacji, które będą miały wpływ na funkcjonowanie Unii, na demokratyzację procesu podejmowania decyzji. O tym się nie mówi w mediach. Mówi się oczywiście o skandalach i jak, oczywiście trzeba skandale raportować, ale to jest dosyć negatywna stronniczość, która uderzy w legitymizację Unii i oczywiście wygra, wygrają eurosceptycy, bo tutaj znowu będziemy mieli do czynienia z walką narracji i wygra narracja negatywna, a bardzo chciałabym uczulić też na porównywanie tych sytuacji, czyli korupcja jest tu, bo u was też jest, no to dlaczego się czepiacie nas? No jednak jest duże, duża różnica między systemem takim jak Parlament Europejski czy Unia, która no, w trymiga, powiedzmy, zajmuje się nałożeniem sankcji. W ciągu dwudziestu czterech godzin pani Kaili została odwołana z stanowiska wiceprzewodniczącej. Została aresztowana, zdjęto jej, jej immunitet. Wszyscy inni oczywiście również zostaną pociągnięci do odpowiedzialności albo już są aresztowani.
Parlament współpracuje w stu procentach z organami ścigania, natomiast z drugiej strony mamy systemy, w których korupcja jest po prostu systemową cechą petryfikowaną od lat i, i patologią społeczną i, i, i to się przykrywa, więc nie ma tutaj co porównywać. Po to są, to tym się różni właśnie demokratyczny system, który aspiruje do tego, aby być tak zwanym modelem, że bardzo szybko takie sytuacje wyjaśnia i ukróca. I na to musimy zwrócić uwagę, no ale oczywiście taki przekaz nie trafi do widzów węgierskiej telewizji.
Trafi, pani profesor. Przynajmniej do węgierskiej to nie wiem, do polskiej trafi, natomiast dotyka pani trochę innego tematu, który jest niezwykle ciekawy, ale on jest, on dotyczy istoty działania mediów, to znaczy relacjonowanie długich i nudnych debat w Parlamencie Europejskim na temat słusznych spraw jest trudniejsze niż relacjonowanie skandali. Po prostu tak jest, no i tego nie zmienimy.
No tak, i proszę zauważyć, że dlatego eurosceptycy wygrywają z euroentuzjastami, ponieważ euroentuzjaści nie potrafią sprzedać wszystkich pozytywnych aspektów um, działalności Unii Europejskiej w sposób, który wypływa z emocji, z serca.
To zależy, gdzie wygrywają. W Polsce cały czas nie wygrywają.
Wydaje mi się, że czasami nawet jest nam jako komentatorom, jako ekspertom może wstyd mówić jakoś tak za bardzo prosto o tych rzeczach, które nas dotykają. Natomiast no, ci po drugiej stronie nie wstydzą się mówić bardzo prosto, w sposób bardzo często przekłamany i to niestety trafia do ludzi. I nad tym się wszyscy powinniśmy zastanowić, ponieważ ten, który ma kontrolę nad narracją, nad dyskursem, no po prostu jest na wygranej pozycji.
Bardzo dziękuję. Doktor habilitowana Karolina Borońska-Hryniewiecka z Uniwersytetu Wrocławskiego, ekspertka Team Europe, była gościem raportu na dziś. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
I to już prawie wszystko w tym wydaniu raportu na dziś. Zapraszam w sobotę na raport o stanie świata i sygnalizuję, że w przyszłym tygodniu wchodzimy w okres świąteczny, co oznacza, że w dwie ostatnie środy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie będzie raportu na dziś. Zapraszamy Państwa dwudziestego czwartego grudnia na audycję wigilijną, trzydziestego pierwszego na audycję noworoczną. Ogłosimy także w swoim czasie nasze coroczne podsumowania, plebiscyt na wszystko co najlepsze w raporcie, ale to w najbliższą sobotę. Wszystkie szczegóły programowe będziemy ogłaszać od soboty w naszych mediach społecznościowych. Proszę śledzić nasze strony na Facebooku, na Instagramie oraz oczywiście naszą stronę internetową raport o stanie świata kropka p l. Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo za to, że jesteście z nami i do usłyszenia w sobotę.
Raport o stanie świata od marca dwa tysiące dwudziestego roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite kropka p l ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni raportu o stanie świata to Budujemy Halę Six Construction, firma Ampio Smart Home, Aureus, leasing, kredyt, ubezpieczenia, księgowość. Sprawdź nas na w w w kropka aureus kropka p l. Hotel Bania Termal Iski w Białce Tatrzańskiej, oferujący pakiety pobytowe z termami w cenie. Firma doradcza Crido. Galmet, polskie pompy ciepła. Gdzie po lek kropka p l. Wyszukiwarka leków w aptekach stacjonarnych i internetowych. K R Group. Firma outsourcingowa. w w w kropka k r group kropka p l. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Michał Małkiewicz. Firma Software Mill. Od zawsze zdalni programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Pure Play. Transparentna agencja mediowa digital i doradca w budowaniu kompetencji in-house. Uber. Myślimy globalnie, działamy lokalnie. Agnieszka i Sławek Zawadzcy, a także B I M V kropka P L. Kursy online dla inżynierów. Liceum Błeńskiej, Gdańsk-Kowale. Przemyślana edukacja w dobrym miejscu. Piotr Bochnia. Cargo Move. Polska firma spedycyjna o globalnym zasięgu. Transport, spedycja, logistyka. C I O Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska C R B. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert w w w kropka grupa c r b kropka p l. Muzeum Kinematografii w Łodzi, organizator festiwalu mediów Człowiek w Zagrożeniu. w w w kropka człowiek w zagrożeniu kropka p l. Duna Language Services, biuro tłumaczeń do zadań specjalnych. w w w kropka duna kropka biz.
J M P. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. L S B Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. L S B data kropka com. Wydawnictwo Uniwersytetu Łódzkiego. Wydawca książek serii Krótkie Wprowadzenie. Wszystko, co trzeba wiedzieć. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Drukarnia cyfrowa totem kropka com kropka p l. Dla nas książka zasługuje na najwyższą jakość. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy kropka com. Michał Wierzbowski. Wayman, oprogramowanie wspomagające firmy inżynieryjne w zarządzaniu projektami, stworzone przez polskich inżynierów dla sektora projektowego. w w w kropka wayman software. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.